Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i dzisiaj babcia pilnuje moich dzieci.
Heja.
Zobaczymy, jaka to będzie afera. Oj. No, czyli moja mama pilnuje moich dzieci. Zobaczymy, jaka to będzie afera. Dobra, czekamy na moją mamę. Wszystko ogarnięte. Naczynia ze zmywarki wyciągnięte. Herbatka się grzeje. Czarna kawa, jak też coś jest. W lodówce wszystko zapełnione. Jakieś dżemy są? Dobra. Wszystko jest? Stolik jest? Dobra. Dobra. Może już przychodzić sobie.
Jezusie, ja już tyle stoję tutaj. Ile można czekać i czekać.
O Jezus!
Halo, halo.
Hej, mamo.
No w końcu, Bożeż ty mój, no przecież ile mogę tutaj już czekać? No dawaj, dawaj, pokazuj mi szybko ten swój domek.
Dobra. Tutaj mamy taki ładny, tutaj mamy taki korytarz.
Ogród jest bardzo ładny tutaj.
Zobacz, to jest z wózkiem, nie?
Mhm. Aha, dobra, elegancki.
Tutaj jest takie pudełeczko na kluczyk.
Mhm.
Dobra. A tutaj mamy windę.
Uuu, windę macie, wow, wow.
No, ale schody też się znajdą.
Super. No to pokazuj mi dalej, jestem bardzo ciekawa.
Ale schody też. To jest kuchnia, już się dla ciebie herbata grzeje.
Uuu, wiedziałam, że o mnie pomyślałaś. Moja ulubiona malinowa.
Kawa też jak coś jest.
To świetnie.
Tak. Możesz sobie nawet nalać.
Mhm. O, dziękuję tobie. Przepyszna. Miam, miam, miam.
Na razie niech sobie trochę ostygnie na stole.
No to pokazuj dalej, co tam masz. Kuchnię masz bardzo ładną.
Tutaj mam salon.
Ale córuś, córuś, wróć.
Słucham.
Córuś.
A no tak.
Córuś, gdzie ty masz, dziewczyno, oświetlenie? Dobrze, że przyszłam za dnia, bo jakby było ciemno, to byśmy nic nie widziały.
Oświetlenie? Tu jest oświetlenie.
Tam świeczka świeci, dziecko, normalnie jak pod namiotem.
Tak powiem. Moje psy teraz pojechały do drugiej babci.
Mhm.
Do tego takiego jednego psa mojej teściowej.
No i co?
A koty pewnie gdzieś tam sobie łażą, tam Laki gdzieś pewnie jest u sąsiadów.
No i?
Koko wróci, kiedy będzie ciemno. A Luna pewnie jest tam na górze u Darii.
Okej. No dobrze. Okej, dobrze. No pokazuj, to salon. Cześć, wnusiu, co ty śpisz?
O Jezu!
O Matylda, pomyliłam cię.
No chyba.
Chyba mnie pomyliłaś.
Dobra, pomyłka, możesz i dalej spać.
Dobra.
No pokazuj, pokazuj mi, co ty tam masz tutaj, córeczko.
O Jezus.
O, jaki piękny ogród. Elegancki, dzieciaki mają swój...
Babcia!
No cześć, ty mój bąbelku, ty jeden, no cześć, słodziaku.
Hej, babcia.
No cześć, właśnie cię pomyliłam z twoim ojcem. Myślałam, że to ty, a to ojciec na kanapie spał.
Może dlatego, bo... Może dlatego, bo...
Ale mówię, no niemożliwe, ty i śpisz w ciągu dnia na kanapie, to na pewno nie ty. Potem sobie pomyślałam, Jezu, to ten obibok.
Aha, dobrze. Babcia.
Ale macie fajny dom. O, dziewczyny skaczą.
Babcia!
Cześć, dziewczyny. Ale macie fajną trampolinę.
No.
Babciusia wam tam kupi jakieś zabawki jeszcze tu do tego ogrodu.
Tutaj są.
Ale babciusia więcej przyniesie. Coś tam wam nakupuje, dzieciaczki moje.
Uważaj, babciu.
Oj, to co to jest, sznurek na pranie?
Nie wiem, po co mi mąż to kupował.
Czy na piniatę? Imprezki będziemy tu robić?
No tak, w grudniu moją może.
W grudniu, dobra, może być.
W grudniu, bo to jest takie ocieplenie.
Okej, to chodźcie, smyki, pokazać mi swoje pokoje.
Dobra. Tak. Tak. Dobra, to my już tutaj idziemy. Za chwilę ci jeszcze przedstawię zasady. No, idź już tam. Wszystkie walizki. No, sio. Ja nawet walizek z domu nie wzięła, tam ją wyrzuciła.
A ty, Wiktoria, Daria.
Co?
Idziemy?
Dobra, idziemy. Idziemy, babcia. Babcia, ty chyba nas tak dawno nie widziałaś, że chyba pomyliłaś moje imię z mojej mamy imieniem.
Słucham. Nie, ja was wszystkich chciałam wołać, żebyście mi pokazali te swoje pokoje.
Dobra, jeszcze przypomnienie imion. Babcia, ja jestem Tola.
No ja wiem, że ty jesteś Tola.
A mnie pomyliłaś z moją mamą.
Nieprawda.
Prawda? To jak ja się nazywam?
Daria.
No.
Przecież wołałam twoją mamę. Daria, Wiktoria, idziemy na górę, żebyście mi pokazali pokoje. A Tola też ma iść.
Ale...
I chłopaki też.
Ale ja nie jestem najstarsza. Max jest najstarszy.
Ale ja nie powiedziałam, że ty jesteś najstarsza, tylko żebyście mi pokazali swoje pokoje.
Babcia, ja mam 17 lat.
Ja wiem, Maksiu. A o co teraz ta burza?
A mogę tak powiedzieć. Babcia, ty jeszcze tego członka rodziny nie widziałaś, bo ty u nas byłaś ponad 3 lata temu. Ponad.
Dobra.
A tak to byliśmy ciągle u ciebie.
Pokazuj te pokoje swoje.
To jest Baksiu.
Świetny, Baksiu.
Twoja herbata jak coś tam jeszcze jest. A ja...
A ty już idziecie? Uciekacie?
No, poczekaj, niech oni już tam się tutaj na chwilę ten...
Wyjeżdżacie?
Zasady naszego domu. Zasady naszego domu. O 20 drzwi mają być zamknięte. Ja tak zawsze robię.
Mhm.
Dzieci mają zjeść kolację przynajmniej od, mogą zjeść albo 19, albo 18, a to zależy.
Mhm. Od czego?
Od czego? Od tego, kiedy będzie spał Max.
Dobra. Zanotowałam. Jeszcze coś?
Tak, no bo nas nie będzie tam przez tydzień, nie?
Jak przez tydzień? A nie miałyście na weekend jechać? To gdzie wylecicie z tym twoim śpiochem obibokiem?
Jezu. No tak, na tydzień lecimy. No i pamiętaj, w każdym tygodniu ci starsi mają jeden dzień do mycia naczyń.
Dobra, a nie macie zmywarki?
Mamy, ale czasami oni też myją, jak mi się nie chce i wstawiać zmywarki.
Dobra, dobra, już tam nie gorączkuj się, coś jeszcze?
Dobra, i sami sprzątają pokój.
Dobra, to miłego.
Dobra, to pa.
Bawcie się dobrze.
Ty mnie wyrzuciłeś bez walizek. O, walizki. A w sumie to ja już wsadziłam.
A drugi filmik może nakręci, jak on gdzieś...
Babcia, mój pierwszy pokój.
No pokazuj mi ty, baksiku, ty mój.
Ja śpię z mamą i tatą.
Jak to? Z mamą i tatą taki duży chłop?
Tutaj łóżeczko moje.
Baksiku, no piękne masz łóżeczko. I tutaj taki twoja półeczusia, no piękne.
Zabawki.
I zabaweczki.
Pesiek.
No piękne, jutro pójdziemy na zakupy dzieciaczki, babcia to wam coś nakupuje, nie to matka i ojciec, tylko po jednej zabawce.
Pesiek. Pesiek.
Piesek piękny, no piękny pokój.
Teraz mój, bo jest najbliżej.
Pokaż, Max. Wow, no taki widać, że tutaj babcia widzi, że taki porządny pokój. Max, babcia ci kupi jutro lampę, no bo matka to chyba zapomniała, że przecież ty się uczyć musisz, chłopie, ty lampki żadnej nie masz, lampy sufitowej nie masz, ja nie wiem, co ta matka oszalała.
Jeszcze jest nierozpakowana.
A, okej.
Tata spał przecież.
Tata spał i nie zdążył zrobić.
Tak.
Matyldo, dobra, Maksiu, przepraszam się, zajmiemy tym. Zajmiemy się tym jutro.
Dobra, teraz babcia mój.
No pokazujcie, dziewczyny.
A po Toli mój.
To jakie ty masz świetne okulary, ja dopiero teraz zauważyłam. Rewela. Tolusiu, no przepiękny ten twój pokoik, taki słodziutki.
Za słodki.
Babciusi się podoba, piękny jest ten pokoik, Toluniu, przepiękny. Mi się bardzo podoba.
<laughs> Słucham?
Tolciu, ja widzę, że babcia musi też tutaj tobie lampę zamontować.
Nie, mam grzybka.
A grzyba, ale sufitowa jakaś.
Jednego. Sufitowa też tata jeszcze jej nie rozpakował.
Tata zapomniał, o Bożeż ty mój, ten wasz tata, ja nie wiem, ja nie wiem.
A u mnie to już jeszcze rozpakował.
Ja nie wiem, co ten ojciec wasz całymi dniami robi. On pracuje w ogóle, czy tylko śpi?
Pracuję ciężko, ale w tydzień.
Ach, dobrze.
W weekend ma spanie.
Dobra. Dobra, to dajmy im odpocząć ten tydzień, jak pojechali sobie na wczasy, a my se tutaj porobimy zmiany w tym waszym nowym domku.
Spanie. No.
A ty, Daria, a twój pokój gdzie jest? Bo tylko toaletę tu, nie toalety mi nie pokazaliście. Widzieliśmy, tylko tak przeskoczyliśmy przez tą toaletę. A świetna ta toaleta. Bardzo elegancka.
A teraz pokażemy dalej pokój.
A Daria ma jeszcze w jakimś tajnym miejscu pokój?
Niestety.
Jak to niestety? Nie fajny ten pokój Darii?
Fajny!
To jedziemy.
Nie.
Wow, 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 Daria!
A mi tata nawet 3 zamontował.
Jaki ty masz piękny pokój, taki wielki.
A mi nawet 3 zamontował.
No widzę. Jakie ty masz ekstraśne okna, Daria. Przepiękny jest ten twój pokój. Jutro was, kochani, zabieram na zakupy, to coś pokupujemy do waszych pokoi, jakieś dodatki piękne. A gdzie ta Luna albo Laki? Gdzie jakieś kocury tu miały być? Daria?
Ja,
Bo ja potem będę musiała za nie odpowiadać, ja nie będę ich po osiedlu szukała, zapomnijcie.
Laki tam gdzieś sobie poszła, a Luna, znając życie, szuka sobie ubrań do swojego legowiska.
Że co? Jakich ubrań?
Ubrań.
Oszalony kot jest.
No.
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, co wy za koty macie, które ubrania wam niszczą. Jeszcze ci tam nasiura? I co będzie?
Oni mają kuwetę. Te moje koty są nauczone, że ścikają te kuwety.
No dobra.
Albo czasami na dworze.
Dobra, dzieciaki, to co my teraz robimy, skoro pokazałyście mi już swój przepiękne swoje pokoje, dom jest cudowny, ja jestem zachwycona.
Ale... Poczekaj babcia, poczekaj babcia, bo ja nie wiem, czy Luna nie jest w mojej półce.
O, dobra.
Luna? Nie ma.
Kici, kici, Lunka, gdzie ty jesteś?
Jeszcze sprawdzę. No mami nawet jeszcze żadnych ciuchów jeszcze nie przywiozła. Nie, Luny nie ma tutaj. To pewnie gdzieś tam pełzają sobie te koty na dworze.
Ja wam mówię, ja ich szukać nie będę po dworzu.
Wszyscy ich znają w osiedlu.
No dobra, skoro tak mówicie.
Na osiedlu wszyscy te kotki nasze znają.
No dobra. To co?
Znają i wiedzą, gdzie dzwonić.
To może idziemy do kuchni, przyrządzimy sobie coś smacznego do jedzenia. Co wy na to?
Tak.
No chodźcie, zrobimy sobie jakąś kolację. Dobra. O Jezu, jak ciemno w tym domu, masakra.
Daj, ja zapalę.
O Jezu, całe szczęście, że chociaż gdzieś są te lampy. Zapalcie, kochania, w kuchni.
Babcia, na razie wy sobie tutaj możecie pooglądać jakieś tam ubrania. Ja tutaj te lampy zamontuję. Umiem, bo tata już tutaj ten sznurek powiesił już.
Dobrze, Maksiu, ty jesteś kochany. Dobra, to montuj, Max.
Dobra.
Już, babcia.
O, Maksiu, ty jesteś normalnie bohaterem tego domu. Ty zamontowałeś takie świetne oświetlenie. Ja jestem z ciebie taka dumna, Maksiku. Chodźcie, chodźcie, siadajcie dziewczyny i chłopaki. Babcia coś wam przygotuje. Na co macie ochotę? Co będziemy jadły?
Poczekaj, babcia, bo ja muszę przynieść Baksa krzesełko, bo jest jeszcze tam w tej naszej małej piwnicy.
No dobrze.
To ja idę.
Dobrze, kochana.
Babciu, już mam.
No dobra, dzieciaki, to siadajcie, a ja wam tutaj coś ugotuję. Co byście chcieli? Co robimy pysznego?
Nie wiem. No ej, suń się, to moje miejsce. Hehe, mam twoje okulary. Ej, no daj. Ej, idź stąd. Ej, zimno jest na dworze. Babcia.
Co się stało? Co się stało?
On mnie wyrzuca na dwór, a jest na dworze zimno.
Ale że jak to na dwór? Jak to na dwór? Co się znowu dzieje?
Nic nie robię.
Ejże! Ejże! No weźcie!
Oła!
Co się stało?
Jezu, babcia!
Jezu, co się stało, Maksiu? O Boże, krew tryska mi! Max, to twoja krew!
Dobra, babcia, ja idę po chusteczki.
Max, ratunku!
Jezu, Max.
Ludzie, z wami to gorzej normalnie niż z waszymi rodzicami. Ej ty, mała, co żeś mu zrobiła?
Popchnęłam go?
Nie wolno popychać, a brata starszego? No wiesz ty co?
Tak.
Siadajcie proszę w tej chwili, zaraz będę robiła jedzenie. Bożeż ty mój, a ja myślałam, że będzie mi lekko przez ten tydzień, a tu jest...
<laughs>
A ty co się śmiejesz, mały?
Am, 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 am.
Co jemy? Co jemy? Ja ci zaraz dam am, am. Co byś se zjadł, młody?
Kiełbaska.
Kiełbaski?
Tak.
Babcia wyciągnie kiełbaskę, a wy? Co robimy jeszcze?
Za
Może jakieś jajecznice albo kurczaka zrobimy, co?
ziemniaczki jedna.
Ziemniaczki. Dobrze, babcia zrobi ziemniaczki.
Ziemniaczki bez kiełbaski.
Zaraz będziemy gotowi. No, moi kochani, siadajcie.
Miałam hamburgery.
Nie, moja droga panienko, ty masz dzisiaj zdrowe jedzenie, dlatego że uderzyłaś brata Maksika. Maksiusiu, dla ciebie hamburger?
Tak, bym poprosił serem.
To proszę, to proszę, babcia już niesie.
Nie, ja chcę wege. Ale ten jest serem, a no tak.
Ale tu mamy równie pyszny z pomidorem, kochana, dla ciebie.
Wege. Ekstra.
A ty, moja panno, kanapeczkę z awokado.
Babciu, to jest jeszcze twoja herbatka chyba.
O, dziękuję ci, kochana, dziękuję. To chodźcie, usiądźmy do stołu. Albo tutaj usiądźcie sobie, ja sobie tutaj zjem moje taco. A wy sobie, dzieciaki, usiądźcie do stołu. Może do picia coś chcecie, co?
Babcia, poczekaj, ja przesunę Baksa krzesełko tam.
O, przesuń baksa, dobra.
Już, babciu.
No dobra, to wszyscy sobie siądziemy ładnie do stołu. Chodź ty, mała rozrabiaro, też. Siadaj na krzesełko.
Mam najlepiej daleko ode mnie.
No, znowu siedzicie koło siebie. No siadaj, siadaj, Max.
Poczekaj, babcia.
A ty, Daria, już ci nie leci, Max, wszystko jest okej. Jeszcze, poczekajcie jeszcze.
Am, am, am.
No jedzcie sobie, Maksiu. A, dobra.
Am, nam, nam.
Max, wyciągaj tego smoka.
Am, am, am.
Wcinajcie. O, ale pycha. Ja sobie zjem moją tortillę.
Emniacki. Am, jam, jam, emniacki.
Ależ pyszna. A na deserek co wam przygotować, młode moje?
Emniacki. Gofli, gofli, gofli.
Nie, jakieś słodycza se zjemy.
Gofli, ja chcę gofry.
Ty chcesz gofry, a ty powinnaś dzisiaj decydować, panno moja droga.
Tak.
No nie wiem, Max, co byś chciał zjeść?
Ja?
No zjedz, zjedz, Daria też.
Najlepiej konia z kopytami.
Że co?
Babciu, to jest takie powiedzenie.
Maksiu.
Am, am ziemniaczki.
Poczekajcie, zobaczę, co mama ma tam w lodówce. Wypiję herbaty trochę.
Jak coś, to mama ci tej herbaty cały dzban zrobiła.
O ja, wystarczy mi jedna. Poczekajcie. Gofry.
Może coś z pieczarkami? Nie wiem. Nie, babciu, ja umiem...
Nie, ja bym wzięła jakieś owocki, kochane. Ja sobie zrobię taki owocowy mak.
Babciu! Babciu!
Sałatki wam zrobię owocowe.
Nie, ja zrobię, ja lubię lepsze.
No to zrób, kochana.
Babciu, ja mam dla Baksia truskawkę.
Dobrze.
A miam, miam, truskawka.
No siadajcie, kochani, mam takie pyszniuśkie.
Ja też chcę!
O, no to dla ciebie. Zobacz, jakie twoja siostra ukochana ci przyrządziła pyszne pyszności.
Fu, pomarańcza!
To zostaw pomarańczkę, kochana.
Ale jej się nie da zostawić, wszystko będzie kwaskowe teraz. Fuj!
To Max, chcesz owoce?
Fuj!
To ty, moja droga, dzisiaj jesteś bez deserku i idziemy zaraz wszyscy spać.
Nie.
Proszę. Usiądźcie. To może chcesz jabłuszko?
Nie, jestem głodna. Jabłko ja nie lubię.
A co chcesz za owocka? Może arbuzka albo brzoskwinkę?
Poczekaj, poszukam Koko. Koko. Jezu, Koko na razie jeszcze nie ma Koko dzisiaj.
To co chcesz, młoda?
Nie chcę nic.
Nie chcesz nic, a może coś do picia, orężatkę?
Orężadę.
Truskawkowa czy cytrynowa?
Cytrynowa moja.
No to twoja...
Nie, ja cytrynową.
Daria, daj jej tą cytrynową.
Babcia, wiesz ile ona razy piła tą cytrynową?
No daj jej.
Ja nie piłam chyba od 100 lat tej cytrynowej.
Dobra, to babcia ci zrobi pyszności. Poczekaj, kochana. Masz kolę, zamień się z nią.
Ole?
A ty, moja droga, tu dostaniesz pyszną.
Soczek.
Zobacz, różowiutka.
A, Józiowa.
Słodka, prawda?
A ja wsadzę to.
Dobrze, dziękuję ci, Dario. No to co, bąbelasy? Chyba teraz czas na...
Nie jestem bobelkiem!
Ja mówię do twojego ukochanego braciszka, który jest taki grzeczny i tak pięknie zjadł i nic nie marudzi, ty.
To babcia idzie sprzątać, a wy, moje drogie wnusiaki, idziecie do swoich pokojów i się przygotowujecie już do wieczorku.
Dobre am am. Nie, ja nie chcę.
To ty możesz jeszcze iść na chwilę na podwóreczko.
Nie, tam jest zimno.
No to co chcesz robić?
Chcę walić brata.
Ej! Nie wolno bić brata, bo będziesz miała karę, a idziemy jutro, pamiętajcie, na zakupy. I każdy może sobie wybrać niespodziankę, babcia stawia. Ale to tylko dla moich grzecznych wnusiów, dla niegrzecznych wnusiów nie ma prezentów. To jak? Jest umowa czy nie?
Ja sobie chwilę pooglądam.
To oglądaj sobie, a my się przygotowujemy już do wieczorku, babcia sprząta.
Ja teraz sobie chwilę pooglądam.
No dobra, to obejrzyjcie sobie jakiś film.
Babciu, ja pójdę uspać małego.
Dobrze, dziękuję ci, kochana, jaka ty jesteś bardzo miła. To dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc, kochani. Ale tu dużo roboty, muszę posprzątać to wszystko, te ciuchy.
Babciu, ale to są ciuchy Luny.
Nie no, co ty, jakiej luny? Jakiej luny? No, kochani, to ja tu sprzątam, jeszcze tylko włożę talerze do zmywarki.
Babcia, nie musisz.
A kto to za mnie zrobi?
Nic.
No właśnie, nikt, nikt. No.
To idź, babcia, zobaczyć, jak tam na górze. Ja tam zrobić napicie. Jezu, ja się napiję tej herbaty, bo ja po prostu nie wierzę. O Boże. Za chwilę. Fuj, ja już tą chusteczkę muszę wyrzucić. Aha, dobra, to dla siebie to ja sobie zrobię. Dobra, widzowie, więc jeśli wam się filmik podobał, no to zostawiacie łapki w górę, subskrypcje i czekajcie na nowe filmy, bo potem...
Szykuje się filmik zakupy z babcią.
No.
To serdecznie zapraszamy.
Dobra. Dobra, u nas jest teraz 16:53.
17 godzina i zaczynamy piątkowy wieczór, czyli tak zwany weekend.
Dobra, więc życzę miłego weekendu i pa pa!